Dobra, witam, witam. Czas na opinię. Opinię na temat y, Wukonga. Eee, cóż, gra skończona. I powiem tak. E, co ja myślę o Wukongu? Zacznijmy od tego... O, o, optymalizacja. Fatalna, tak? E, Widzieliśmy to podczas mojego przechodzenia gry, że ta gra pod względem optymalizacji jest po prostu straszna. Pomimo tego, że ekrany wczytywania trwają naprawdę długo, to i tak podczas już załadowanego obszaru cały czas renderują się e, tekstury. Sami widzicie, jak to wygląda. Gra po prostu ma co chwilę zwieszki. Przez jakiś czas, bo jak się zrenderują te tekstury, e, to już gra będzie chodziła płynnie. Ale nie zmienia to faktu, no tutaj target mi się zmieni. Nie zmienia to faktu, że e, no to jest złe, tak? To, to jest naprawdę w moim odczuciu fuszerka, jeśli chodzi o optymalizację gry. Ale może to być wina silnika Unreal Engine pięć i, i myślę, że ten silnik jest głównym problemem, jeśli chodzi o działanie gier. Bo to nie, nie tylko to. The Last of Us też miał te, te problemy optymalizacyjne na starcie. Więc myślę, że tutaj może le- leżeć problem, że twórcy nie do końca sobie radzą po prostu z silnikiem, który wybierają. Ale nie zmienia to faktu, że ekrany wczytywania w tej grze no, są straszne. I <clears throat> to naprawdę potrafi zniechęcać i irytować. To propos optymalizacji, jeśli chodzi o grafikę w grze, no to jest ona naprawdę na bardzo wysokim poziomie i e, to jest ten też szkopuł właśnie co do optymalizacji tej gry, że coś za coś, e, w-, wysoka wartość graficzna e, tutaj się przekłada właśnie na to, że gra też ma problemy optymalizacyjne. Ja co prawda starałem się grać na niższych ustawieniach, bo mój komputer no, nie radził sobie z tą grą. E, teraz zrobiłem upgrade, ale jak widać nadal są te zwieszki e, i problemy z renderowaniem tekstur, chociaż y, tym razem mam wysokie ustawienia graficzne. Chociaż staram się grać bez ray tracingu, aby trochę oszczędzić procesor.
E, teraz tak. Mechanika walki. Mechanika walki w grze jest naprawdę świetna. E, jest jej feeling. Bardzo mi przypomina trochę Sekiro, chociaż brakuje mi parowania e, w tej grze. Są kontry, ale nie ma e, typowego parowania. E, więc to jest problem, ale sama mechanika walki jest naprawdę spoko. I problemem jest dla mnie tutaj to, że twórcy nie wykorzystali potencjału tej mechaniki, którą stworzyli. E, mówię tutaj właśnie o tym, że mechanika walki tak jak jest dobra, tak w-, na bossach po prostu jest niezbyt użyteczna, że tak powiem. E, z tego względu, że bossy na ogół kontrują nasze umiejętności i widać to najbardziej wyraźnie przy dwóch ostatnich bossach, którzy po prostu całkowicie blokują każdą naszą umiejętność. To są one po-, całkowicie bezużyteczne, czy to za-, zaklęcia, czy, e, nawet, e, style ataków. I to jest, e, duży problem tej gry, bo to bardzo zniechęca. Jeżeli gdzieś ukierunkowuje się na konkretny, y, typ grania, y, konkretny build, a gra wymusza na tobie całkowicie inny styl, zależnie od bossa. Niekiedy ten boss, y, po prostu wymaga od ciebie nieużywania umiejętności, tylko p-, próba pokonania go jakimś sposobem, tak jak z tą małpą, y, ostatnim bossem, trzeba było po prostu biegać gdzieś daleko od niej, naładować koncentrację, podejść, uderzyć silnym atakiem, odejść i tak w koło Macieju. Y, tak samo jeśli chodzi wal-, o walkę z Erlangiem, to też umiejętności nie za bardzo miały zastosowanie, mo-, może co najwyżej krok chmury w pewnych momentach, ale tak to używałeś tylko zaklęcia wachlarza i po prostu smaszowałeś w tym czasie ataki na niego. I, i, a same umiejętności niezbyt działały, nawet czar uruchomienia był kontrowany przez, y, y, tego bossa. Jak go nie użyliśmy w momencie jakimś konkretnym, e, to, To no, był problem z pokonaniem, tak? Okej, chyba go sobie darujemy. Ogólnie powiem tak. E, mechanika walki mi się bardzo podoba. Ja w ogóle w tej grze chciałem widzieć e, drugie Sekiro, nie wiem dlaczego. Ale tej grze naprawdę daleko do drugiego Sekiro. E, I tak jak mechanika walki ma całkiem fajny feeling, tak no niestety walki z bossami mnie skutecznie zniechęcały. I myślę, że to jest e, lekki problem. E, Walki przede wszystkim z bossami, tak? E, nie są dostosowane odpowiednio jak powinny i tyle w temacie. E, one się kłócą z tą mechaniką walki, która została w grze zaimplementowana. E, kolejna kwestia, kolejną kwestią jest e, lokacje, liniowość tej gry. Wiele osób właśnie narzeka na to, jak ta gra jest liniowa, że nie ma w niej jako takiej eksploracji. I mo może jest tym e, prawda, e, że narzekanie tutaj ma sens, ale w moim odczuciu to nie jest największy problem. To, ta gra to jest przede wszystkim e, to jest przede wszystkim boss rush. On, ona ma na tym polegać. E, ewentualna eksploracja jest tylko i wyłącznie dodatkiem i ona tutaj spełnia swoją rolę w moim odczuciu. Pomimo tego, że jest liniowa, że nie ma e, bardziej obszernych lokacji poza tym e, os- ostatnim rozdziałem, e, to gdzieś tam te znajdźki, które mają służyć zdobywaniu materiału, zdobywaniu ekwipunku, to ma swoje zastosowanie. I naprawdę tutaj nie, nie ma powodów e, jakichś większych do narzekań. Musimy mieć świadomość tego, jaki to rodzaj gry i na czym się opiera. Myślę, że i tak... Myślę, że można mieć zastrzeżenia do niewidzialnych ścian yy, i małej przejrzystości tych lokacji z tego tytułu, że yy, na przykład tędy mogę zejść, tak? A w innym miejscu już tak zrobić nie będę mógł. I trudno poznać, w których miejscach tak naprawdę jestem w stanie zejść albo przejść, a w których nie. I do tego bym... To by była moja chyba największa uwaga, jeśli chodzi o Wukonga.
Teraz tak, jeśli chodzi o kwestię ekwipunku, mamy dużo setów tutaj, tak na, na dobrą sprawę. Co prawda ich nie widać teraz na moim skinie, ale tych setów jest sporo i ja mam jedno zastrzeżenie do tego, że mityczne e, sety możemy wytworzyć właściwie tylko jeden kompletny mityczny set. I tak jak gra oferuje nam możliwości e, resetowania e, rozdanych statystyk, tak e, oferuje nam tylko możliwość u-, e, ulepszenia maksymalnie jednego setu. I to się kłóci. Co z tego, że gra daje nam możliwości tego, że możemy sobie e, zmieniać buildy, dostosowywać je do bossów, skoro nie możemy tego zrobić z wyposażeniem, ponieważ mamy ograniczoną ilość materiałów przy jednym przejściu gry, aby móc dany e, set ulepszyć. Albo gramy na nieulepszonym secie, albo gramy po prostu jednym założonym buildem bez jakiejś zmiany. I to jest moim zdaniem po prostu taka niekonsekwencja twórców, że głowa mała. E, Kwestia samego ekwipunku w sobie jest spoko, tak? Jest sporo broni i o różnych właściwościach. Setów też jest sporo o różnych właściwościach. E, Są te duchy, one mają różne zastosowania, je-, czy, czy, czy to od damage'u, czy poprzez jakieś e, stuny na przeciwnikach e, i inne tego typu. E, Co do sa-, samych umiejętności, e, to też, jak mówię, to się trochę wiąże z mechaniką walki. Mamy tutaj kilka styli, które, którymi każdym z nich można przejść grę, więc są one dość dobrze zbalansowane. E, Nie widzę tutaj e, jakichś e, niedociągnięć. Każdym stylem da się przejść grę, każdy ma swoje wady i zalety, więc no tutaj nie ma co narzekać nawet. E, tak samo jeśli chodzi o kwestie przemiany, czy kwestie zaklęć, e, wszystko to daje nam dodatkowe możliwości, e, jeśli chodzi o styl gry, nasze preferencje, e, grania w tą grę. Osobiście, osobiście chciałem szukać w tej grze czegoś w rodzaju Sekiro i znalazłem. No jest, są, są kontry. Aha. No i właśnie o to jest taki mankament. Stargetowany przeciwnik nie dostaje damage'u.
To też widzicie, gra jest ogólnie dynamiczna, tak? A no animacja atak naszej postaci, no my musimy naładować ten atak, trochę to trwa i bardzo łatwo jest nam go zbić. Wystarczy, że o, trzymam tak, ja nie jestem w stanie tego ataku, powiedzmy, przerwać, aby utrzymać sobie punkty koncentracji. Nie zrobię tego. Puszczę przycisk, tracę wszystkie punkty koncentracji i uruchamia się animacja ataku. I no brakuje mi tego, bo e, każda walka gdzieś, gdzie dostaniemy jakiegoś pstryczka od przeciwnika, anuluje nam e, tę żmudne, żmudnie tworzoną e, e, żmudnie tworzony atak. I sami widzicie, że tak jak do mechaniki walki nie mam zastrzeżeń, tak bardziej mam do zastosowania jej na bossach. E, ale dobra, wróćmy sobie do rozwoju postaci. Tutaj akurat, jak mówię, zastrzeżeń jako takich nie mam. Wszystko wydaje się odpowiednio zbalansowane. E, ekwipunek też wygląda spoko. Tylko no, jak mówię, jest problemem dla mnie to, że gra kłóci się sama ze sobą. I powiem to teraz tak. Mamy e, historię mitologii chińskiej, e, podróży na zachód, e, która jest e, tutaj podana w taki sposób, że może się wydaje to przystępne, ale nie dla każdego. Jeżeli ktoś nie miał kontaktu z podróżą na zachód, to i tak będzie się w tej fabule czuł zagubiony. I niestety w tej grze to tak jest. E, że mimo wszystko o, w fabule potrafimy się zagubić i w pewnym momencie ona przestaje mieć dla nas znaczenie, ponieważ jest dla nas niezrozumiała. I chyba był tak naprawdę jeden chapter, w którym faktycznie tą fabułę jakoś w pełni e, zrozumiałem. To był chyba piąty e, akt albo czwarty, tam gdzie były te pająki, te kobitki. Eee, no to, to, to było dla mnie jeszcze zrozumiałe, tak? Ale wiele, wiele innych wątków e, było dla mnie bardzo e, dezorientujących. Nie wiedziałem tak naprawdę, co się dzieje. Byłem zagubiony w tym, nie rozumiałem. Próbowałem zrozumieć, ale w pewnym momencie sobie dałem spokój z tym. E, I no, fabuła jest e, może i dobra. Opowiada kultową, kultowym yy, Kultowe mity, no, z mitologii chińskiej. E, ale no jest niezrozumiała, no, umówmy się. Jest niestety niezrozumiała dla przeciętnego gracza zacho- zachodniego. O, i, i, i to jest ten, ten, to, to kolejne kłócenie się z tym wszystkim, że ta historia nie została tak naprawdę w ten przystępny sposób opowiedziana, że mimo wszystko jest wiele niedociągnięć fabularnych, e, znaczy niedociągnięć fabularnych, po prostu niedopowiedzeń fabularnych, e, i powinno to być przedstawione w łatwiejszej, w łatwiejszej formie, ale niestety nie jest i to jest duży problem. To jest duży problem. I pierwszy po prostu ku-, e, konflikt, e, jeśli chodzi o tą grę. Drugim konfliktem jest, jak mówię, mechanika walki, tak? E, ta mechanika walki jest o tyle problematyczna, że co z tego, że jest świetna, co z tego, że tych umiejętności jest sporo, że, e, feeling tych walk jest fajny, skoro w praktyce na bossach bardzo często, y, wiele umiejętności nie ma zastosowania, tak? E, i, i to jest, to jest ten problem. E, poza tym, tak propos bossów. E, dla mnie w ogóle, pomimo tego, że bossy są, e, przeważnie zrobione bardzo toksycznie, e, bardzo rakowo, e, że gdzieś tam mają bardzo długie sekwencje ataków, albo gdzieś, e, w, w pewnym momencie stają się niematerialni i nie jesteśmy w stanie ich, e, atakować przez dłuższą sekwencję. E, to jeszcze są momenty bardzo dziwne, gdzie na przykład jak przy tym bossie Stonogi, gdzie była sytuacja, gdzie boss, e, po prostu, znaczy boss po prostu miał model postaci, w którym była niewidzialna ściana. My do niego podchodzimy, uderzamy, a te ataki nie wchodzą, dlatego że tam była niewidzialna ściana. I no, takich smaczków jest naprawdę dużo w tej grze. Te bossy nie są dobrze zaprojektowane, są efektowne, ale nie są dobrze dostosowane pod mechanikę walki zaimplementowaną w grze. E, I przede wszystkim też E, one mają mm, jakieś takie swoje problemy związane właśnie o tym, co mówiłem, z tą, z tą niematerialnością, z tym um, przebywaniem w powietrzu przez długi czas, z długimi sekwencjami ataków. E, no to, to, to te walki były męczące i jakoś nie dawały przynajmniej mi dużej satysfakcji. Więc to jest kolejna sprzeczność, że mamy sytuację, gdzie jest całkiem fajna mechanika walki, tylko co z tego, skoro ta mechanika walki e, nie ma jakiegoś znaczącego zastosowania e, w samej grze, w samej walce z bossami, tak? Że w wielu przypadkach po prostu będzie sytuacja, że e, pewne rzeczy będą się nie sprawdzać i będziemy musieli e, kombinować na inny sposób, żeby tego bossa pokonać. To ma swój plus, ale jednocześnie jest e, swego rodzaju wadą. E, kolejna sprzeczność to jest grafika. Co z tego, że gra jest piękna i prawdopodobnie graficznie e, e, jest top w tym momencie, jeśli chodzi o gry, ale problemem jest to, że nie jest zoptymalizowana, y, ma bardzo duży problem z optymalizacją i renderowaniem tekstur, e, więc to, ta kolejna taka sprzeczność, co z tego, że gra jest piękna, skoro oglądamy ekrany wczytywania, oglądamy e, ciągle, e, przed, zwłaszcza przy e, wczyt- wejściu do lokacji, e, renderowanie tekstur przez długi czas. Więc to kolejna sprzeczność, tak? E, No i lokacje. Co z tego, że świat jest piękny, skoro e, lokacje są bardzo liniowe, e, są s- słabo rozbudowane, nie ma tutaj typowej eksploracji i, i jest to teoretycznie powszechnie uznana kolejna wada tej gry. Czy słuszna, czy nie, nie mi oceniać. Ja uważam, że jak na grę, która jest y, boss rushem, no to nie ma, nie powinno mieć większego znaczenia, ale dla wielu ma. Myślę, że w ogóle ta gra by się lepiej przyjęła jako jakiś e, bardziej rozbudowany, e, bo przedstawiona jest bardzo fajna hi- historia i aby ją fajnie ukazać i ten świat, to myślę, że można by było ten świat zrobić bardziej obszerny i, i byłoby to na pewno bardziej przystępne dla gracza też, jeśli chodzi o e, całą otoczkę fabularną, tak?
E, teraz tak, jeżeli chodzi o mnie samego, ja przy tej grze się męczyłem. Nie, nie będę miał e, raczej intencji, aby przechodzić drugi raz e, tą grę. Może po bardzo długim czasie, zresztą ponoć zapowiedziane jest D L C do tej gry, więc e, prawdopodobnie wrócimy do tej gry, jeśli chodzi o D L C. Mam nadzieję, że jakoś lepiej dostosują, e, wyciągną pewne wnioski twórcy. Aczkolwiek brakuje mi głosów krytycznych na temat tej gry. Bardzo wiele osób jednak tą grę zachwala i nawet uważa za łatwą. Dla mnie ta gra miała próg przejścia trudniejszy niż Sekiro. Nie wiem dlaczego, ale tak było. Może problem leżał we mnie, może ja jakoś w tą grę źle grałem. Grunt, że ją ukończyłem. Osobiście, jeżeli miałbym oceniać e, Wukonga, to myślę, że dałbym tej grze takie siedem na dziesięć. E, Grało się w nią dobrze. E, Ostatnie dwa bossy tak naprawdę wyciąłbym z tej gry i bym uznał, że jest, jest, jest okej. E, Bo wszystkie poprzednie bossy były znośne. Pomimo tego, że miały jakieś tam wredne mechaniki, pomimo tego, że e, miały jakieś tam swoje problemy, to jednak nie, nie były tak chamskie jak te dwa ostatnie bossy zapro- zaimplementowane do gry. Gdyby tego nie było, to bym uznał tą grę za, za, za naprawdę dobrą. Ale też może minusem tej gry może być ewentualna chęć powrotu do niej, czyli przechodzenie drugi, trzeci raz, bo tak naprawdę nie ma po co to robić, nie ma chęci na to. Eee, ale to tak dodatkowo. Jak mam oceniać, nie wiem, na pewno to nie jest gra, która zrobiła na mnie dobre wrażenie, wręcz przeciwnie. E, e, bardzo się wymęczyłem przy tej grze, dawno przy jakiejś grze tak się nie męczyłem z jej przejściem, a jednocześnie, jednocześnie z chęcią jej przejścia. Pokonałem praktycznie wszystkie bossy w tej grze, za wyjątkiem jednego, gdzie był quest, e, który e, spaliłem, i, a w konsekwencji tego questa właśnie była walka z bossem.
Więc to akurat był błąd z mojej strony. Ale to był jedyny boss i to dość łatwy do pokonania, którego nie zrobiłem. E, wszystkie pozostałe bossy, jakie są dostępne w grze, zostały przeze mnie zrobione. I nie wiem, no. Jakbym miał uznać za najlepszego bossa w tej grze? Najlepszy boss to, to był Yaksha. Zdecydowanie Yaksha. A najlepszy boss tej gry. I tyle. I jak mówię, jakby na Yakszy skończyła się ta gra, to by było zajebiście. Ale niestety ona trwała dalej i cały jej obraz został jeszcze bardziej zniszczony. Więc cóż, dla mnie Wukong to gra siedem na dziesięć i to nawet trochę naciągane, może takie sześć i pół na dziesięć. Graficznie topka, optymalizacja do dupy, mechanika walki topka, walki z bossami do dupy. Yy, fabuła, zajebisty zamysł, ale realizacja taka sobie. Yy, no i co, to tyle, no. Myślę, że można było zrobić to lepiej i uważam, że nawet niewiele tej grze brakowało do tego, aby wspiąć się na poziom Sekiro, ale no niestety nie udało im się. No to tyle, no. Myślę, że tyle, jeśli chodzi o moją opinię na temat e, Wukonga i co? I tyle. Może dla odmiany będę chciał teraz e, przejść i nagrać Wulonga. Kto wie. Na ten moment to tyle i dzięki za uwagę.